Tutaj też żeśmy do stekowni przyszli. Nie wiem, jakoś mi tak te steki tu pasują. A, widzisz, poczekalnia luźna, bo tu masz stołki do czekania. Masz flagę Meksyku, e, Meksyku, kurna, Teksasu. I jest jeszcze trochę wolnych stolików. Damy radę. Four two. Proszę panią. Thank you. No, też jest miejscówka fajna. Howdy. Pałąka mi dawaj. Duży stół, można nagrywać. Longhorn Steakhouse Brownsville. Tamten miał lepsze, e, lepsze oceny i widać, że tam trochę więcej ludzi, ale tu też parking pełny. Margaritas, cocktails, non-alcoholic beverages i proszę bardzo, Texas Size Starters są nawet.
A ja coś,
Zobacz te zdjęcia.
ja coś małego będę, bo nie zjem całego steka.
Ja nie wiem, czy bym nie chciał spróbować sobie. O, masz zupę ziemniaczaną. Taką, wiesz. Kurnia, chyba sobie spróbuję zupy ziemniaczanej. Zawsze chciałem czegoś takiego spróbować. Wild West Shrimps, jakbyś chciała na przykład. Też są. Crispy Hand e, Prepared Shrimps, Texan Onion. Patrzę, co tu jeszcze jest. Zużyte menu robi złe wrażenie. Powinno być świeże, wymienione, nie takie upierniczone. Są steki i jeszcze zobaczę, czy są na przykład e, żeberka. Bo steki będziemy jedli tam jeszcze, a tu mógłbym spróbować jakieś żeberka. Ale na pewno wezmę tą zupę ziemniaczaną. Dobra, tak żeśmy wymyślili, że Kasandra bierze sobie dzikie krewety. Ja sobie biorę filet, fil, fi, floss filet, bo najbardziej lubię fileta. Chciałem żeberka, ale nie mają tu żeberek, także trudno, będziemy żreć. I zupę ziemniaczaną biorę, bo to mnie tutaj e, loaded potato soup, to może być super. I chyba weźmiemy jeszcze testowo mac and cheese, to mnie interesuje. E, to może być fajne. Tak, myślę, że to. Także taki, takie dzisiaj orderujemy rzeczy.
Nie mają innych noży niż te stekowce, powiem ci.
No to, to dobrze, że w ogóle stekowce mają. Wjechał chlebek, jest. Oczywiście znowu z masełkiem. Zobaczymy, co tym razem pomiksowali. Tam był cynamon. E, fajnie, fajniejsze menu było.
Wcześniej był miód, ten też jest słodki.
Też słodki chlebek? Wiecie, oni się podniecają, że dostają chlebek, nie? Bo tutaj chlebki macie do oporu. Możecie dostać trzydzieści bochenków, bo tu donoszą. Wcześniej te Amerykanie, co żeśmy z nimi gadali, to podniecałem się, że dostałem świeży, chrupiący chlebek z masłem. Oni tu po prostu potrzebują chleba. Wydaje mi się, że polski piekarz by tu zrobił furorę z takim chlebem na zakwasie.
Powariowaliby ci ludzie. Podczas naszej wyprawy po mieście mówiłem, że jest dużo narodowości meksykańskich ludzi, ale, ale wyjątkowo mało jest czarnoskórych Afroamerykanów. Powiem szczerze, że na palcach jednej ręki można policzyć. Wyjątkowo to dziwnie wygląda, bo przyzwyczaiłem się, że w Stanach jest naprawdę dużo, no tak, no ich widać od razu z daleka, bo są hałaśliwi i w ogóle. O, perfect.
Thank you so much for your patience, guys. Here you go. Two Miller Lites.
Okay, thank you.
You're welcome. What can I get for you guys today?
Okay, uh, wild uh, west shrimp, uh, loaded potato soup,
The Wild West shrimp, okay. Loaded potato. Do you want to do a cup or a bowl?
bowl, uh, floss fillet, nine ounces, and uh, medium.
What size, sir? Nine ounce fillet. How would you like it cooked? Two sides?
Uh, yes. Can I choose uh, mac and cheese?
The mac and cheese?
Mac and cheese. Maybe double mac and cheese.
Double mac and cheese?
Oh.
Okay. Just letting you know, the mac and cheese is a signature side, so there's an upcharge of two ninety-nine.
Ah, okay, no problem.
Is that okay? Okay, sounds good. Anything for you?
No, that's all for us.
Okay.
All for us.
Okay, sounds good, guys. You're welcome. I'll be right back.
Okay, thank you.
You're welcome.
To, tak więc naprawdę dużym zaskoczeniem jest to... A, bo tu jest twoje. To ja. Tu będzie moje. To będzie twoje. Jest chlebek, spoko. Taki można powiedzieć, że akcent krajowy. Oczywiście, żeśmy przyjechali Uberem, bo inaczej by się to nie mogło odbyć. Mm. Trochę kwaskowe to, to piwo. Wyjątkowo kwaskowe. No tak więc duża, du, duże zaskoczenie, bo się nastawiałem, że będzie jednak dużo ludzi, którzy mają ciemny kolor skóry, a jest takich meksykańskich. Także no, w zasadzie taka informacja. Nie wiem, czy to pozytywne, czy niepozytywne. Po prostu takie, taka obserwacja. Taka, taka dość klimatyczna, naprawdę fajnie wygląda, przyjemnie. No to menu jakby sobie zrobili, to, to by nic to ich nie kosztowało, a nie byłoby takiej wyrażenia, takiej, e, takiej paździerzowości. Ale reszta, ludzie jak zwykle super przyjemni, wszystko wygląda super. Przyjechały krewetki w takiej odsłonie.
Nie mało ich jest.
Nie mało ich jest. Znaczy łyżkę mamy w tym zestawie fantastycznych, narzystych yy, sztućców. To, to, to. No właśnie nie ma. A nie, tu jest łyżka, dobra. I przyjechała moja zupa. Zupa ziemniaczana, doładowana cheddarem i yy, zieleniną, plus oczywiście boczkiem. Jak shrimpsy?
Dobra, ale nadal na głębokim.
Ale nadal na głębokim oleju, nie? Panierowane. Ale dobre, to są takie w stylu jak w Chorwacji żeśmy jedli.
Huh.
Nie? Mhm. Bardzo podobne. No jest spoko. I co z tym? Z, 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 z tym zielonym, co nie lubię?
Nie czuję.
Wchodzi ziemniaczanka. Drugi raz się tego nie da uchwycić. Bardziej bym ją nazwał zupą serową. Ale szczerze, zarąbista. Na pewno ta zupa ma miliard kalorii. Mmm, kurnia, dobra. Dobry wybór. Znowu dobry wybór. Mmm, mm, mm. Ale zarąbista. Próbuj. Zwariujesz. Proszę, możesz wyrazić swoją opinię.
Ma milion kalorii.
Ale bardziej jest serowa niż ziemniaczana.
Dla mnie jest ziemniaczana. No na pewno taka mm, pożywna.
Pożywna. Ale jak, jak smakowo? Smakuje, czy raczej nie? Dobra, nie?
Super.
Coś innego. Taki ala chowder trochę.
Teksański chowder.
Teksański chowder, no.
Super.
Ostatnio mi zwrócili uwagę, że prawdziwy cowboy je w kapeluszu. A że się, w, w, że tak powiem, miksuje w tłum, no to właśnie jestem w kapeluszu dla odmiany teraz. Nie wiem, czy w Polsce przemycę tą nową świecką tradycję, ale warto próbować. Pozwólcie, że zjem zupę i poczekam na resztę. Jeszcze jest taka sytuacja, że wsze-, weszły te krewetki jako tak zwany appetizer, no pobudzenie apetytu. Tylko że są w ilości pięciuset sztuk. Niewielkie, ale doskonałe. O, thank you very much. Eee, dziękuję. Mm, bardzo przypominają takie owoce morza w Chorwacji serwowane. Co prawda tam chyba nie z takim sosem. Nie dają takich doskonałych papryczek jalapeno. Ale muszę przyznać, że krewetki mm, doskonałe. To był doskonały wybór. Dużo lepsze niż tamte zawijane w boczek.
Delectados.
Grube. Mm.
A sos?
Dobre. Nie, nie czuć tego. On jest chyba bez e, tego koperku. Bo tutaj dużo też koperku dają, ale ten sos akurat chyba był absolutnie bez koperku.
No, ja sobie troszkę wodą uzupełnię. To już jest dla ciebie. Dobra, próbujemy ten stek, żeby nie było. Mamy jeszcze w pamięci ten doskonały, który ostatnio zamówiłem. Mamy w pamięci mac and cheese. Inny rodzaj wołowiny w ogóle niż tam. Tam była bardziej delikatna. Nawet po krojeniu czuję różnicę. Przygotowany całkiem spoko. Ale najważniejsza jest próba organoleptyczna. Fajny, delikatny. Tam był nieco lepszy. Tam był doprawiony solą. Tu nie. Wezmę ci trochę to dosolę. Sobie też dosolę. Tam już, już ta sól była w tym steku dodana, że nie trzeba było nic doprawiać. Tutaj trzeba ten stek troszkę doprawić tą solą. Ale też jest, powiem Państwu, całkiem, całkiem niezła opcja. A jeśli chodzi o mac and cheese, moje podniebienie eksperta oczekiwałoby więcej cheese. Mniej mac, więcej cheese. Chociaż teraz się do, dokopuję dopiero do tego cheese'u. I jak się dokopałem do tego cheese'u na dole, to jest właśnie taki mac and cheese, jakbym zawsze chciał mieć. Tyle powiem. No dobry, dobry to był wybór. Absolutnie wszystko jest doskonałe. Ale jakbym miał wybierać ostatni posiłek przed wybraniem się na krzesło elektryczne, to wybrałbym tego Roadhouse'a. Tutaj nic mu nie brakuje. O, na podobnym są poziomie, ale tam było lepsze mięso. Doprawione, lepiej przygotowane. No i troszkę było wyżej. No. Tak jak tam jest ocena cztery siedem, tu jest cztery jeden, czy tam cztery trzy, to tak to właśnie bym znajdował. Pozwólcie, że zjem. Dopiero tu na dole uzyskuję odpowiednią konsystencję. I tu jest, nie trzeba nic doprawiać. Steka delikatnie żeśmy dosolili. Widać, że środek jest taki, jak być powinny. Na grubość jest taki, jak być powinien. No i przekonałaś się do tych średnio wysmażonych?
Tutaj tak.
No. To zupełnie inna bajka.
Znaczy tutaj jest pysznie.
No. I tradycyjnie Longhorn Steakhouse. Yy, dwa piwka trzynaście. Yy, trzynaście krewety. Dziewięciouncyjny filet za trzydzieści jeden.
I dwa mac and cheese za sześć. A i patato jeszcze zupa za sześć, za zupa. Razem siedemdziesiąt cztery ze wszelkimi rzeczami. Już wam podpowiadają, że, że sugerowany bym, <clears throat> to jest dwadzieścia dwa za szesnaście dolarów, dwadzieścia za czternaście i osiemnaście procent jest za trzynaście dolarów. No my zróbmy z tego siedemdziesiąt cztery osiemdziesiąt.
A y, gotówką?
Gotówką, no. A... No i teraz się trochę oczekujących zebrało. O.
Nadal ciepło.
Czekamy na nasz Uber.